Och, w końcu czas na zasłużony odpoczynek. Oczywiście wśród moich zwierzęcych przyjaciół. Zwierzaczki, zwierzaczki, chodźcie do mnie. Pobawimy się tutaj razem. Oj, mówię ci, dziewczyny się tam bawią, a ja marzę tylko o jednym. Żeby w końcu latać wysoko, wysoko na moich własnych kolorowych skrzydełkach. No widzisz, a ja marzę o wakacjach nad oceanem, aby surfować wśród fal. Czy ktoś może mi powiedzieć, czy zbierał dzisiaj jajka z kurnika? Ja. <laughs> Zgadłaś idealnie. Nakarmiłam kurki, zamknęłam w kurniku, no i jajka zebrałam. Będą jutro na jajecznicę. O rany, dziewczyny, dziewczyny! Błagam, pomóżcie mi! O rany, ale się przestraszyłam. Byłam u siebie w ogródku. Spokojnie sadzę kwiatki. Wiecie, w tej mojej doniczce te fioletowe, żółte, czerwone i różowe kwiatki. No i co dalej? Mów powoli i spokojnie. Aż tu nagle, no mówię wam, bach! Urosło mi coś tam gigantycznego. To nie jest kwiat. To nie jest w ogóle żadna roślina. Ja nie mam pojęcia, skąd to mogło się tam wziąć. Słuchaj, może ci się przewidziało. Może to jakiś kamień. O, sama jesteś jak kamień. Mówię ci, to jest coś naprawdę dziwnego. Zresztą dziewczyny, chodźcie. Musicie to zobaczyć. O, no dobra. Widzicie to? Niby kwiatki urosły normalnie. No właśnie. Kwiaty są okej. O co więc ci chodzi? Oto tutaj z tyłu. A, zobaczcie, co to? Czekaj, czekaj, bo to naprawdę wygląda jakoś podejrzanie. Jakbym gdzieś już to widziała. Trzeba to zrobić tak. Odsuniemy te kwiatki ostrożnie, no i sprawdzimy, co to tam dziwnego wyrosło w tym ogródku. Dziwne. Dziwne bardzo, ale cały czas mam wrażenie, jakbym już skądś to znała. Jakbym gdzieś już takie coś widziała. No wiesz, może takie coś już gdzieś urosło. Może widziałaś to w lesie, na polanie, na łące. Ja to widzę pierwszy raz. Chociaż znam się prawie na wszystkich roślinach. Nie no, dziewczyny, nie wierzę.
Co wy? Nie poznajecie tego? Przecież to jest kula. Kula LOL Surprise. Ach, no tak. To wszystko wyjaśnia. Wiedziałam, że skądś to muszę znać. <laughs> LOL Surprise. Przepiękne małe laleczki. A, no dobra. To trochę się uspokoiłam. Czyli nie muszę się niczego bać. Ale dziewczyny, skąd to u licha się wzięło w moim ogródku? Nieważne, nieważne. Otwórzmy tę kulę. Sprawdźmy, co takiego kryje się w środku. Mówię wam, dziewczyny, otwieranie kuli LOL Surprise to wspaniała zabawa. Zacznijmy! Uwaga, uwaga, kochani! Jesteście gotowi, aby otworzyć kulę LOL Surprise? I to nie byle jaką kulę. Oryginalną kulę z serii pierwszej, która w tajemniczy sposób urosła w ogródku laleczek Enchantimals. To naprawdę magiczne, ale nie ma co się dziwić. Seria pierwsza była bardzo, bardzo dawno temu. Te laleczki są bardzo trudno dostępne, ale ja przygotowałam dla Was oto tę kulę. No to więc zacznijmy otwieranie. Tradycyjnie pociągamy za suwaczek. Musimy jakby rozpiąć zameczek i ściągamy pierwszą warstwę. I mamy, tadam, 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 rebus, zagadka do rozwiązania, żarówka plus ciasteczko. <laughs> Smart cookie, tak brzmi rozwiązanie. Druga warstwa to jest warstwa, na której mamy mnóstwo główek laleczek LOL Surprise. Pociągamy znowu za suwaczek. Oj, słuchajcie, to wcale nie jest takie łatwe. I szukamy kolejnej niespodzianki. Mamy tutaj chyba, o, są, schowały się, naklejki, które nam pokazują, co nasza laleczka potrafi. Zmienić kolor, opluć nas, popłakać się, albo co najgorsze, posiusiać się. Ciekawe, co nasza laleczka będzie potrafiła robić. Kolejna warstwa i kolejna porcja niespodzianek. Mamy to! Zobaczcie! Tutaj w kuli mamy takie okienko, w którym to mamy pierwszą niespodziankę, taką dla laleczki. Butelka, tadam, tadam, tadam. Uu, jaka ekstra! Pomarańczowa z różowym smoczkiem, czy też dydusiem. Odłożę to tutaj i szukamy kolejnych niespodzianek.
Mamy to kolejne miejsce z saszetką, a w środku coś małego, coś podwójnego, chyba buty. W takim razie sprawdźmy. Tadam, tadam, tadam! Buty jakby z takimi skarpetami <laughs> wystającymi. Są pomarańczowe. Skarpetki są białe z różowym paskiem. Idealnie pasują do tej buteleczki, prawda? Również to tutaj odłożę. I chyba będzie ostatnia teraz niespodzianka. Ciekawa jestem, czy Wy otwieraliście kulę z serii pierwszej. Dajcie mi znać na dole w komentarzu. Tadam, tadam, tadam. Tutaj powinien być strój dla naszej lalki. I miałam rację. To jest jakiś sportowy strój z napisem Baby 00. Jakby pomarańczowa bluzka z spodenkami, a na to narzucona kurteczka biało-różowa. W takich samych kolorach jak buty i jak nasza buteleczka. Odkładam. No i najważniejsza rzecz. Zaglądamy do środka, bo tutaj mamy najwięcej rzeczy. Jest saszetka, ulotka, największa saszetka z laleczką, rączka do naszej kuli. Ją możemy od razu tutaj zainstalować. Jest również ulotka, na nią sobie później spojrzymy. Najpierw otwórzmy tę małą saszetkę. Co tu mi wypadło? Taka mała rzecz? Smoczek do buzi w kolorze pomarańczowym. Ale słodko. I teraz czas na najważniejszą rzecz w tym odcinku. Uwaga, uwaga, uwaga. Do laleczek Enchantimals dołączy LOL Surprise z czarnymi włosami, z dwoma kiteczkami, a zupełnie nago. Tak wygląda lalka. Tadam, tadam, tadam. Jak Wam się podoba? Dajcie znać na dole w komentarzu. Od razu ją ubiorę, żeby nie była już takim golaskiem. A, wygląda przesłodko. Chyba naprawdę jest sportową laleczką. Zakładamy jej buciki. O, ale słuchajcie, no ona jest takim sportowcem, że nosi smoczek w buzi. Chyba że lepszy byłby ten smoczek dla jej młodszej siostrzyczki.
Co za piękna lalka! Aż nie mogę się na nią napatrzeć. Ale bidulka, nie ma swojego zwierzaczka. W razie czego razem ze mną może się zajmować moją kolorową papuszką. O, nie, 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 dziewczyny. Ona potrzebuje specjalnego zwierzaka LOL Surprise, który będzie bardzo podobny do niej. No wiecie, będzie sportowym zwierzakiem i będzie mieć podobną fryzurę. Idealny zwierzak to ten. Ma podobną fryzurkę, jest sportowym psiakiem i należy do LOL Surprise. Oto jego rodzinka. Mamy laleczkę oraz petsa, czyli zwierzaczka. Teraz laleczka jest prawie jak Enchantimals. Laleczka dołączyła do Enchantimals, a nawet nie wiemy, jak ma na imię. Tutaj jest taka ładna, przebrana za kota, <laughs> zupełnie jak nasze zwierzęczce laleczki. Ale nasza sportowa laleczka jest tutaj z Athletic Klubu, czyli jest sportmenką i nazywa się Hops MVP. Obok imienia ma taki znaczek, zieloną kulkę, co oznacza, że to jest bardzo popularna laleczka. Ale musicie przyznać, że wygląda przepięknie. I od dzisiaj będzie mieszkać z laleczkami Enchantimals. Słoneczka, spodobał Wam się odcinek? Oglądaliście uważnie? Bo mam do Was pytanie, jaki numer, jakie cyfry w zasadzie były na bluzce laleczki LOL Surprise? Możecie tutaj szybko zerknąć i napisać w komentarzu, albo jeżeli uważnie oglądaliście, to na pewno pamiętacie. Słyszymy się już jutro w zupełnie nowym odcinku. Do usłyszenia! Pozdrawiam Was! Pa, pa!